Zobaczysz, gdzie jest latarnia i dopiero sam będziesz widział, czy to jest możliwe, żeby tego.
No to weź mi wytłumacz. Dobra, to go nie zabiłeś, to czemu siedzisz? Jakbyś go nie zabił, to by cię przecież uniewinili albo ci zdjęli całkiem.
No ja siedzę tylko i wyłącznie na zeznaniach kibiców. A kibice nie pójdą i nie powiedzą inaczej, tylko kibice pójdą jeden za drugim. Po drugie, namawiali się przy krzyżu, jak ja wyglądam mniej więcej, jak mają mówić.
Tam ich więcej było, nie? Tych kibiców.
No mówię, było...
To w tym czasie jak na nich szłeś, to mogli ktoś z nich go trzasnąć.
Jak
Przy tobie stał na przykład.
się bili w tym momencie, to już nawet mógł dostać, ja nawet tego nie zauważyłem, bo to jest 30 osób się bije, a ty jak wpadasz, to nie patrzysz, czy tam
Aha, a ty w tym czasie...
To ty sam byłeś i 30 osób?
coś się dzieje. Tak, a dlaczego to nie?
To przecież oni cię by roznieśli jak kaczkę.
No dlaczego nie próbowali? Było 500 osób, bo to całym 500 odprowadzałem i oni stali, reszta się przyglądała.
No to przecież by cię tam zdeptali, kurwa, pizdu.
No to widzisz. No to widzisz, i to jest właśnie dziwne, tak? Widzą, że policjant zabija i oni nic nie robią policjantowi, tak? No jakoś to dziwnie.
No to jest dziwne, wiesz, bo jak jeżeli jeden policjant jest wśród tylu kibiców, to
I kibice stoją i nic nie robią. Ja przyjeżdżam drugi raz i też nic nie mówią.
jeszcze dym,
Nie, to jest dla mnie, to jest śmiechu warte dla mnie.
że jak on tam jeden, wiesz, wśród tylu, rozumiesz, nie? A go nic nie zrobili mu kibice, nie? To jest aż trochę, wiesz, też niemożliwe, nie? Bo tak to by, wiesz, na pewno coś by mu zrobili, nie?
I to jest właśnie...
A on sam jeden przeżył, nie? Tam, nie? A tam jeden zginął, nie?
Ty, ale ja w to nie wierzę, że go nikt nie pobili, tylu wyszłeś, kurwa.
Jak widzisz, no jak widzisz, że nie.
Ale widzisz, że sąd mu w ogóle nawet nie powiedział, nie wykryli tego, że to tylko od samej pałki, od samej.
No dobra, nie ale nie...
Tylko że od rury tam jakiejś tam, od czegoś, tam od krawężnika, może od czegoś, rozumiesz? To w czasie dymu to jest, no i tak.
Ale nie wykryli, ale wyrok dostał, no to przecież coś musi być z tym i dlatego jest winny. Bo sąd nieraz się myli, ale nie w takich sytuacjach, że on mówi, że kibice mówili.
Nie no, a
Ja też mogę przypalić w biały dzień, że jestem niewinny, a wiem, że jestem winny. Ty tylko się tu tłumaczysz, że jesteś niewinny, żeby nikt się do ciebie nie czepiał.
czy używałeś pałki, jak szłeś ich o ten, odgarniać?
No oczywiście, to do mnie należało, tak.
Używałeś, tak? Ale lałeś tam po prostu, nie patrzyłeś na kogoś, to nie patrzyłeś.
No a na kogo będę patrzył? Ja tylko patrzę, żeby mi ktoś z tyłu, z boku nie przywalił, nie?
Normalnie tak, aby ten, tak?
No przecież jakby ci ktoś przywalił, to byś wytrzymał przecież, masz swoją wagę, nie?
Tak. Weź, baseballem dostań. To zobaczymy, jaki chłop wytrzyma to. <laughs>
Ty wiesz, że jesteś niewinny i ty sobie tak siedzisz, nic nie robisz?
A co ja mogę teraz zrobić? Teraz mogę, wiesz, co robić, w pasiaki tylko. <laughs>
Nie no nie, no przecież jak ja bym nie zabił, abym poszedł siedzieć nawet na 8 lat, to jest przecież od czasu 8 lat.
No i co byś zrobił?
To bym próbował coś robić.
Gdzie?
No bym pisał gdzieś przecież.
Wszystkie sprawy wyczerpane.
Aby tak jak on mówi, że szybko, szybko, szybko na szybkiego wyrok, aby to było cicho, rozumiesz? Że kibice dalej nie dudnili, rozumiesz tam, czy jak to?
Ale to nie było na szybkiego robione, bo na szybkiego artykuł 148 nie może być robiony. 208 to tam oni na szybkiego. Cyk, rok, ale to jest 148, to jest już morderstwo. To nie jest tak szybko robione.
Słuchaj, on tam, rozumiesz, jak weszedł w nich, to on tam, którego pierwszego sięgnął, to sięgnął, rozumiesz? A nie wiadomo, czy rozumiesz, on akurat go sięgnął, rozumiesz?
Ja nie wiem, jak to jest zrobione, ale ja ci powiem, ja ci w to nie wierzę, nie?
No masz prawo takie, no jak każdy inny.
Na pewno tam go raz mu pałą, on padł.
To jest ułamek sekundy, jeżeli już się używa pałki, to jest ułamek sekundy i ręki nie można nieraz już zatrzymać. To jest to samo jak od razu z samochodu się nie zatrzyma. Zawsze te parę metrów pojedzie, to samo jest i z ręką. Nigdy od razu jej się nie zatrzyma. Ona poleci, ta ręka zawsze do przodu. I także mogło być, ale no, nie wykluczam tego, no nie wykluczam też.
A wy chociaż przeprosiliście tą rodzinę w sądzie? Za to, że ich syna zabiliście?
Ja nie. Nie.
W ogóle?
Nie, ja nie przeproszę tej rodziny.
Ty też przepraszałeś coś tam?
Ja przeprosiłem.
Chociaż? Jak to zrobiłeś?
No syna jego tylko przeprosiłem.
Syna jego, tego co zabiłeś, tak?
Tak, tak.
Aha. Dalej. A czy jakbyś wyszedł teraz na wolność, nie? Czy byś chociaż pojechał i na ten grób, rozumiesz? I chociaż tak w sobie, chociaż przeprosił, rozumiesz? Go za to, że, rozumiesz, od razu tak, wiesz, wypadło tak, a nie inaczej, rozumiesz, że on zginął, nie? Rozumiesz? I teraz by sobie mógł żyć, rozumiesz, jak człowiek może lepiej nawet, nie? Bo każdy, pamiętaj, że każdy jaki jest, jaki jest, rozumiesz, czy jest taki, czy taki, każdy się może na dobrą drogę nawrócić, nie? W każdej chwili, nie? W sekundzie każdej, nie? Rozumiesz? No. Co mi na to
No rozumiem. Nie pójdę nawet na cmentarz. Z tego względu, że nie będę się poniżał do tego, że będę przepraszał chuliganów.
Ale nie, to 13-letni był chłopak.
Ale czy ty wiesz, że w każdej chwili, tak jak ja ci mówię, nie? Może on się odwrócić z tego chuliganstwa, rozumiesz, na dobrą drogę?
No, miał na to szansę cały czas.
Ale przecież ten Przemek Czaja, ty mu życia nie dałeś i ty nie możesz mu tego życia odbierać. Powinieneś wyjść i iść na ten cmentarz tych rodziców.
A co ja go zbawię?
Ale ty byś poszedł do rodziców, poprzepraszał, poszedł na ten cmentarz, jakieś kwiaty tam położył.
Pójściem? Nie, ja się nie będę się poniżał. Po prostu, żebym rodzinę chuliganów i chuligana przepraszał i tam wszystko.
Ale nie, to nie. Ale ty mu nie dałeś życia, tak samo jak ja zabiłem. Ja nie dałem jemu życia i ja...
Ale ty wiesz o tym, ty jesteś przekonany na 100%, że to ty go zabiłeś. A ja nie jestem przekonany na to, że ja zabiłem i ja dlatego nie będę przepraszał za coś, czego może nie zrobiłem.
Jak się masz, zdrowy jesteś?
Dobrze, pomału. Pomału.
Ja się czujesz tutaj.
Na razie dobrze. A co w domu? Co w domu?
Co u nas w domu? Ano, wie wszystko po staremu i no mnie zaczepiają.
Aha. Ci co zawsze. Czy inne?
No ci.
No, to wiadomo. A co u dzieci? Zdali w szkole?
No, to dalej szkołę pozdawali.
To dobrze, to dobrze.
A tu jak ciebie nie zaczepiają, nic.
A ja sobie daję jakoś tutaj radę, pomału, pomału sobie daję radę, także. Także spoko.
Dzieci to dary Kamila to czeka, żebyś ty wrócił.
No wrócę, wrócę, uspokój się. No nie tak. Już niedługo jeszcze. Także.
Nie będę ci o nich gadać.
Nie.
Co Kamil.
Oni będą u mnie na odwiedzinach.
No, co z Kamilą ona potrafiła.
Kto? Celina?
No,
A ona ma innego, niech ona sobie żyje sobie z innym, tak, także tam nie mamy co na ten temat nawet do niej wracać, bo ona już mnie w ogóle nie interesuje.
a niech sobie żyje tam. Niech się ona do dzieci już teraz nie wtrąca, bo już one są u Zochy, mają dobrze.
Dobrze, dobrze, że mają, ale ja jej nie zabraniam kontaktu. Nie chce, to niech nie bierze, uspokój się. Nie i tego. To niech nie bierze dzieci i koniec. Oni nie muszą jeździć, chodzić. Oj.
Kłódkę nam urwali od piwnicy.
No to kto? No, tylko miejscowi złodzieje, to wiadomo kto.
A ten z góry.
Mówię, no nie mogę wyjść, bo bym zrobiłbym porządek, bym ich poustawiał zaraz frontem, ale no.
Co można? Nie ma co. Mnie no w chorobę wygrali.
No, ale to na razie trzeba jakoś to przeżyć. Mówię, wyjdę, to będę inaczej, będę musiał załatwiać te sprawy w inny sposób. Tutaj na razie mam spokój. Zapewniają mi tutaj wszyscy, żebym miał spokój względny, że mi nikt nie dokuczał, także mówię, chodzę na spacery, wszystko jest normalnie z grupą, nie ma się czym przejmować. Najważniejsze, że jest, mama przyjechała, to jest inaczej.
Tu masz pomidory, 2 kilo ogórków masz, masz kurczaka.
No to dobrze. Dobrze, dobrze. To dobrze. No, na razie. Znaczy.
Weź sobie.